Onet Audio.
Solidarna Polska z kolei, jej pomysł, drodzy Państwo, ponieważ Solidarna Polska, jak mówiliśmy Państwu, ubiera się w piórka obrońców chrześcijan i Kościoła, obrońców Jana Pawła II i następcy jego w Krakowie, na fotelu biskupa krakowskiego Marka Jędraszewskiego. Natomiast to upamiętnienie ma taki typowo ziobrowy kształt. To znaczy, ponieważ ziobryści kontrolują prokuraturę, do jakiegoś stopnia sądownictwo i lasy państwowe, to zaczęli upamiętnianie Jana Pawła II od lasów państwowych. Ja się boję, co oni zrobią, jak przyjdzie im do głowy upamiętnienie w prokuraturze na przykład Jana Pawła II, zwłaszcza jeżeli przeniosą ten sznyt, który zaproponował ich wiceminister klimatu Edward Siarka, bo to on odpowiada za nadzór nad lasami. Otóż, drodzy Państwo, Edward Siarka wydał dyspozycję, by w każdym polskim nadleśnictwie powstał las upamiętniający Jana Pawła II. Czyli ponad 400 lasów.
Wiesz co, ale to nie jest koniec, bo po pierwsze, że mają być lasy imienia Jana Pawła II, ale każdy taki las musi się identyfikować z jednym cytatem z Jana Pawła II.
Niestety nie jest.
Z jednym konkretnym i nie mogą się te cytaty powtarzać.
Utrudniasz zadanie leśnikom, to znaczy, że będzie wiele lasów imienia Jana Pawła II, a żebyśmy się kapnęli, gdzie jesteśmy, to musimy się kierować cytatami, bo te cytaty nie będą się powtarzać.
Tak.
Czyli właściwie jedyną szansą, żeby się kapnąć, gdzie człowiek jest, jest dobra znajomość cytatów z Jana Pawła i przypisywanie ich odpowiednim nadleśnictwom.
Tak, i podobno jest już tak, że nadleśniczy dzwonią do siebie, tak, i się przepychają, że ja chcę mieć ten cytat, a ja chcę mieć ten z Wadowic, a ja chcę mieć ten z Krakowa.
Trwa handel, czarny rynek. Czarny rynek handlu cytatami.
No także tutaj rywalizacja bardzo ostra.
Więcej jakościowego dziennikarstwa znajdziesz w aplikacji Onet Audio.